Witam wszystkich. Dzisiaj tak nietypowo od cofania autem zaczniemy. Jedziemy dzisiaj Mercedesem C L A sto osiemdziesiąt z silnikiem benzynowym oczywiście jeden trzy, sto trzydzieści sześć koni mechanicznych, automatyczna siedmiobiegowa skrzynia biegów, znakomicie zresztą działająca, typowy taki patent Mercedesa. Auto w wersji C L A, co za tym idzie, bardzo niskie, sportowe, szyby bezramkowe, tutaj też czarny dach, czarne wykończenie tutaj całego wnętrza, piano czarne i tak dalej. No takie bardzo charakterystyczne dla sportowych aut dodatki. Oczywiście, jak przystało na Mercedesy już z tej epoki, duży wyświetlacz. Tutaj właścicielka tego samochodu zamówiła sobie trochę większy. W opcji dodała, żeby był ten ekran większy, bo standardowo jest trochę inny. Auto z dwa tysiące dwudziestego roku. Przebieg. Mówili mi tutaj, że coś pięćdziesiąt tysięcy, ale tutaj nie mogę teraz tego znaleźć. Tu widzę trzydzieści osiem dziewięćset. Także nie jestem pewny, czy tutaj jest właśnie od resetu. Gdzie to się przestawia, po prostu tego nie umiem zrobić i zobaczyć. Także to dowiecie się później na filmie z tytułu i tak dalej, jaki tu jest przebieg dokładnie, ale no niewielki, malutki. Auto z polskiego salonu. Oczywiście tutaj w takim tam leasingu. Także całe serwisowane, bezwypadkowe, y, wszystkie czynności wykonywane w, tylko w Mercedesie. Zresztą właścicielowi nic nie wolno tutaj w tym samochodzie samemu nawet zrobić. Także wszystko musi się odbywać w salonie Mercedesa. Także jak ktoś szuka takiego egzemplarza z polskiego salonu, pewnego, serwisowanego, no to już od razu ma tu z takim autem do czynienia oczywiście. Autem takim jadę po raz pierwszy, jeździłem A-klasą.
Też w tej wersji nowej już z tymi licznikami sto sześćdziesiąt trzy konną. Tutaj mamy wersję sto trzydziestosześciokonną. Jedzie się bardzo fajnie, jest cichutko w środku. Bardzo fajnie wygłuszone. Te A-klasy, którymi wcześniej jechałem, były trochę głośniejsze. Jednak C L A szczyci się jednak tym trochę lepszym wyciszeniem samochodu, co jest bardzo ważne, ponieważ w tych A-klasach z tymi silnikami jeden trzy może was to z czasem denerwować. Jeśli kupicie sobie tam trochę lepszą, dobajerzoną A-klasę, to może, yy, kosztem tych bajerów lepiej mieć C L A. Tak sobie tak mniej więcej myślę. Oczywiście tutaj te wyświetlacze to jest taki mega kombajn. Tutaj można poustawiać cuda. Są trzy, raz, dwa, trzy touchpady do sterowania tego. To jest naprawdę, jakbym to wszystko pokazywał, to zajęłoby wieki. A jest to znakomite, jest dobry kontrast, dobra widoczność i całkiem sensowne tego sterowanie. Jak już się nauczymy, to bardzo szybko pojmiemy, że nie jest to żadnym problemem. Siedzenia mega wygodne. Ja naprawdę na co dzień jeżdżę Hyundaiem X trzydzieści pięć, który też pewnie kiedyś na filmie będzie. No to tutaj wsiadając, to od razu czuję się, no nie, no to jest jakby, jaki by to nie był w klasie Mercedesa yy, model, no to jest jednak Mercedes, jednak ta jazda jest naprawdę mega, mega wygodna. Bardzo fajnie siedzi się w siedzisku. Tutaj pewnie czuć, że te plecy to wszystko jest ergonomicznie do ciała stworzone. Oczywiście trzeba wspomnieć tutaj, chociaż na pewno wszędzie w innych testach też to będzie powiedziane, jest mega samochodem bezpiecznym. Tu jest, tak jak on wygląda z zewnątrz, tutaj może byśmy nie musieli cudów jakichś oczekiwać, jakiejś Bóg wie jakiej felgi, jakiejś Bóg wie jakiej lampy, to znaczy skromność powiedzmy na zewnątrz, to mega, mega dużo jest ilość tutaj systemów bezpieczeństwa. Tutaj już to, co jest w S-klasie, zostało przerzucone na A-klasę. Także nawet tam jest już mega, mega dużo ilość. Ja tutaj też jadąc już tutaj czułem, że zbliżałem się za dużo blisko krawędzi, już mi tutaj lekko w kierownicy coś, czy coś, gdzieś mi coś tu wibrowało z tej strony. O, teraz znowu coś jak w konsolach PlayStation, taki lekki pomruk z jakiejś części kierownicy dochodzący. Pomruk, nie no, taki wibracja.
Także mamy tutaj dużo napakowane tej elektroniki, ale przy tym wszystkim jest naprawdę zachowana duża ilość takiej minimalizmu, skromności. No naprawdę nie ma tego jakoś tych przycisków dużo, a do samego tego kokpitu naprawdę idzie się przyzwyczaić. Ile miejsca w środku i tak dalej, to z tyłu to później sprawdzimy tak na takim teście, jak będę stał na oględzinach. A tutaj jeszcze może zajmiemy się właściwościami jezdnymi tego auta. Jest też bardzo dobre nagłośnienie. Nie jest to co prawda Harman and Kardon, ale mimo wszystko naprawdę dźwięk jest piękny. To znaczy ja tutaj wam nie mogę tego pokazać, ani byście tego nie poczuli, ale naprawdę jest pięknie. Auto oczywiście nisko osadzone, na tych zakrętach fajnie się trzyma, nie przechyla. Tą jazdę możemy dosyć dynamiczną prowadzić. Jeśli chodzi o te sto trzydzieści sześć koni mechanicznych, to chyba, o ile się nie mylę, są jeszcze sto dziewięciokonne. To jest taki mniej więcej kompromis między sto a sto sześćdziesiąt. Te sto trzydzieści sześć koni przy tej masie tego pojazdu, która nie jest aż tak bardzo duża, to nie jest tak źle. Ja bym wam tu może jakiś włączył pakiet. Pojazd, pojazd, pojazd. Dynamik. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. No chyba jest Dynamic Select. No mniej więcej tak to wygląda. Trzeba pamiętać, że jest to silnik benzynowy, także ten jeden trzy. Także te sto trzydzieści sześć koni, czy te nawet sto sześćdziesięciokonne, to naprawdę potrzebują bardzo dużo tych obrotów, żeby tę dynamikę stworzyć. A jak każdy silnik w zasadzie benzynowy. Jeśli chodzi o te sto trzydzieści sześć koni jeszcze coś, no na pewno jest to kompromis między ekonomiką tego auta, bo to auto tutaj patrzałem na czterdzieści tysięcy kilometrów prawie od resetu. Nie wiem, czy to jest cały przebieg, czy od resetu, tak nikt nie resetował długo, to ma sześć i pół spalanie na czterdzieści tysięcy prawie kilometrów. Taką średnią. I podejrzewam, że jakieś sześćdziesiąt pięć procent z tego przebiegu to jest miasto. siedemdziesiąt nawet. Bo widzę tutaj pani jeździ właśnie po mieście. Często się mijam.
Także naprawdę spalanie godne takiego dieselka małego, jeśli chodzi o tryb mieszany. A na pewno jeszcze na trasie to jeszcze można zejść dużo, dużo niżej. Ja podejrzewam jakieś pięć litrów. Auto też fajnym pomrukuje. Słychać ten taki dosyć taki przyjemny ten pomruk tego dźwięku. Jeśli tam jeszcze tak nie rozwalamy tych obrotów na maksa dużo, to fajnie to nawet brzmi. Oczywiście taką najfajniejszą zaletą właśnie we wszystkich Mercedesach, ale myślę, że ktoś, kto kupuje taki Mercedes, to nie zawsze będzie to jego pierwszy Mercedes, także powinien o tym wiedzieć. To znakomicie jest tutaj umiejscowienie tej od skrzyni biegów. Tutaj dźwigni. Także tutaj przy kierownicy to jest naprawdę chyba jakiś patent Mercedesa, bo uważam, że chyba każdy samochód powinien tak mieć. Bo jest to po prostu miejsce chyba najbardziej znakomite ze wszystkich miejsc, jakie można sobie wyobrazić. No to jest bardziej pod ręką nigdzie to się nie znajduje, jak właśnie tutaj. Wszystko intuicyjnie, do góra, dół, parking. To jest chwila, moment. Auto oczywiście, no, z uwagi na ten przebieg, no to jest niewybite i tak dalej, tu nic nie skrzypi, nie piszczy, nie, nie słychać żadnych dźwięków, nic nie dobija w zawieszeniu. Ogumienie, wszystko, dwa komplety oczywiście, zima, lato, wszystko w, w bardzo dobrym stanie. Także takie sprawy tutaj po prostu odpadają. Tutaj nawet tu po prostu chcieć taki samochód, to mieć. Już dużo nie trzeba go oglądać, rozbierać, analizować, przesyłać jakichś detektywów, po prostu auto super. Tyle, że używane, a tak historia cała jego jest po prostu bezbłędna. Tutaj jeśli chodzi o wnętrze, też te siedzenia wszystko są w znakomitym stanie. Najsłabszym ogniwem tutaj, jakie dostrzegłem, no to z uwagi, że no, jak to bywa z kobietami, to jak jest pod mocne światło, to widać od paznokci. Znaczy nie od paznokci, może jak od pierścionków, czy coś, takie lekkie ślady na kierownicy. Ale z tym trzeba się zawsze liczyć.
Jeśli chodzi o samochody po kobietach i tak dalej. I czasami także po, po mężczyznach. Tutaj gałki, jakieś sygnety mają, to też od skrzyni biegów to całe rozwalone. Mimo że na przykład samochód przebiegu nie ma dużo. No, to są takie standardowe sprawy. Chcesz nowe, to kupujesz nowe. Używane, to musisz na pewne kompromisy się zgodzić. No więc to będzie tyle w tym filmie, takie krótkie podsumowanie. Osobiście no chętnie, bardzo chętnie bym takim samochodem się na co dzień poruszał. Bardzo mi się jazda nim podoba. Myślałem, że będzie twardziej, gorzej, jakoś mniej komfortowa, jednak jest naprawdę czuć tutaj tego Mercedesa w pełnej skali. Wiadomo, jeszcze można bardziej, sumując więcej pieniędzy, więcej środków i kupując lepszy model, jeszcze Mercedes, jeszcze bardziej można, ale już w tym modelu tutaj C L A naprawdę jest fajnie i myślę, że też nie ma na co narzekać. Czuć jednak taki ten respekt, ten komfort i, i tą jakość tego samochodu. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam do subskrypcji. Była to tylko jazda próbna. Jakieś więcej rzeczy dowiecie się naprawdę z takich testów bardziej technicznych i tak dalej. U mnie to jest tylko moje wrażenia z jazdy osobiste. Takim, a nie innym na przykład autem. Do zobaczenia w następnych filmach.